Rycerz Tygla jest bardzo mocnym bossem. Jeżeli nie macie przynajmniej pięćdziesiątego poziomu, to nie warto jest w ogóle z nim zaczynać. Ma on daleki zasięg ataków i długie kombinacje. Najlepiej atakować wtedy, gdy próbuje nadziać nas na swoją tarczę lub gdy założy tarczę na plecy i wykona podwójny obrót. Kiedy zdrowie zacznie mu spadać do połowy, pojawią się u niego skrzydła, a on sam będzie starał się w nas wlecieć. Ważne jest, aby wykonać wtedy unik w ostatnim momencie. Dodatkowo w drugiej części walka robi się bardziej nieprzewidywalna i poza swoimi podstawowymi atakami wymachuje jeszcze ogonem. W tym czasie jedyne, co możemy zrobić, to wykonywać odpowiednie uniki oraz biegać wokół niego i kontrować maksymalnie raz. Jest to bardzo ciężka potyczka, którą lepiej zostawić sobie na później.